Trener Michał Batorski szczęśliwy, bardzo pewne zwycięstwo 69-42. Panie trenerze, jak pan to zrobił? W fazie zasadniczej zespół się troszeczkę męczył, przegrywał wygrane mecze, a tutaj jakby złapał formę w właściwym momencie.
Myślę, że prawdziwy zespół poznaje się po tym, jak kończy, a nie po tym, jak zaczyna. Jeszcze nie skończyliśmy i chcemy zrobić niespodziankę z Jelenią Górą. A tak naprawdę to jest powrót wszystkich zawodniczek do zdrowia i możliwość grą pełną rotacją.
Ale czuję to pan, widzi, że zespół jest naprawdę w formie teraz.
No zgadza się, ciężko pracujemy na treningach, robimy krok do przodu i tylko cieszyć się z tego powodu.
W czwartej kwarcie mógł pan chyba spokojnie usiąść sobie, nie wiem, czy otworzyć piwo, czy nie, ale pan wystawił już juniorki w tym meczu.
Ale te juniorki zasługują na grę na parkiecie, biją się na każdym treningu z doświadczonymi zawodniczkami, z Martą, z Alą, z Elą, więc zasługują na to, żeby być na parkiecie.
Panie trenerze, co dalej? Jelenia Góra pan tutaj już zapowiedział.
No zgadza się, no, najlepszy zespół naszej grupy, z MVP naszej grupy, z zawodniczkami pierwszej piątce grupy B, więc ciężkie wyzwanie, ale jak powiedziałem przed chwilą, pokazaliśmy, że możemy bić się jak równy z równym z zespołem z Jeleniej Góry w ostatnim meczu, jaki graliśmy z nimi u nas na hali.
No właśnie po takich dwóch zwycięstwach to zespół chyba jeszcze bardziej uwierzy w to, że może wygrać z Jelenią Górą.
No, mam nadzieję, no, dziewczyny ciężko pracują i powiedziałem im to na koniec sezonu zasadniczego, że bądźmy zespołem, na którego nikt nie chce trafić w play-offach i na razie to realizują.
Panie trenerze, tu widzę, że gra w obronie to olbrzymi postęp drużyny w ostatnich tygodniach, miesiącach.
Zgadza się, zaczęliśmy grać agresywniej, ale to tylko i wyłącznie dzięki temu, że mamy możliwość większej rotacji na ławce i nie musimy oszczędzać zawodniczek z pierwszej piątki, tylko możemy grać agresywnie na całym parkiecie.
Panie trenerze, to życzę 2-0 z drużyną z Jeleniej Góry.
Nie, dziękuję.